To, co się teraz dzieje również po opozycyjnej stronie, to nie jest tak, że to tylko pewnie jakąś część z was martwi czy przeraża. Mnie to też martwi i przeraża. Ta histeria wokół jednej listy, kompletnie absurdalna, zupełnie nam dzisiaj niepotrzebna, wykrwawia nas. Mówię o tych, którzy chcieliby odsunąć PiS od władzy. Przysługuje się PiSowi tak naprawdę w ten sposób, że odbiera opozycji tę emocję, którą jeszcze do niedawna miała, kiedy sprawy szły spokojniej, kiedy nie było całej tej chorej nawalanki, tego, tego bicia się. To się zaczęło pewnie gdzieś od tego, że my zdecydowaliśmy zagłosować inaczej w sprawie Sądu Najwyższego. No tak, zdecydowaliśmy, uprzedziliśmy, powiedzieliśmy po partnersku, wszystkich potraktowaliśmy, ale wtedy wielu, jak widzę, puściły hamulce i na opozycji brakuje dzisiaj czegoś, co jest nieodzowne do wygrania wyborów, mianowicie emocji, z którą ludzie patrząc na nas będą mieli poczucie, okej, ta ekipa to dowiezie, ta ekipa to wygra. Brakuje zapachu zwycięstwa. Nie ma go też po drugiej stronie. Po drugiej stronie to po prostu wszystko gnije i cuchnie, ale tu musi być zapach zwycięstwa. Tu musi być silne przekonanie i pełna mobilizacja ludzi, którzy chcieliby zainwestować w zmianę, w, a nie chcieliby zainwestować w jakieś kłótnie, absurdy, napięcia, oskarżenia i szantaże. To jest potężna odpowiedzialność, która stoi dzisiaj przed nami wszystkimi, którzy jesteśmy liderami opozycji, ale też i przed wyborcami opozycji, którzy bardzo często się nakręcają w jakichś bratobójczych wojnach. To nie jest tylko kwestia czterech panów czy pięciu, tylko to jest kwestia milionów ludzi. Jaką pozycję przyjmą, czego też od swoich polityków będą oczekiwać. Dzisiaj e, trzeba powiedzieć jasno, że do wyborów jest jeszcze siedem miesięcy. Przez siedem miesięcy, słuchajcie, to się wszystko może zdarzyć, ale nie wolno e, zmarnować z nich ani dnia.